Daleko jeszcze? Jak już będę duża, to na wycieczkę za miasto pojadę na koniu lub na hulajnodze. Bo w samochodzie, przypięta pasami do mojego fotelika, okropnie się nudzę. Nie mogę stakać po siedzeniach ani ciągnąć tatę za uszy. A strasznie trudno jest się tak siedzieć i nic nie robić. Pół biedy wyjedziemy tylko kawałek do przedszkola, ale wczoraj tata wymyśli wyprawę nad jezioro. Led ledwo wsiedliśmy do auta, spytałam. – Tatusiu, daleko jeszcze? Tata westchnął nerwowo i potarczoło. – Tosiu, dopiero co wyjechaliśmy z domu – powiedział. A ja dalej nic nie wiedziałam, czy jeszcze daleko. Za to poczułam, że chce mi się pić. Mama przegrzebała w torbie i podała mi kartonik z sokiem. Wypiłam tylko troszkę. Resztę postawiłam na siedzeniu i sama nie wiem, kiedy wszystko się wylało. Na szczęście to był sok z jabłek, więc plama nie była taka widoczna. Nie, co po, nie to, co po marchewkowym, pomyślałam z ulgą. I kopiąc nud w fotel mamy, zapytałam. Daleko jeszcze? To Tosiu, przed nami kawał drogi. Może się prześpisz? spytał tata z nadzieją w głosie. Nie mogę, bo chce mi się siusiu. Teraz? Tata był tak zdziwiony, jakby jemu nigdy nie chciało się siusiać. – No teraz, bo za chwilę może być za późno – ostrzegłam. Gdy samochód zjechał na pobocze i zatrzymał się, mama powiedziała – skoro tak, to biegnij za tych krzaki, a my tu poczekamy. Tata w ogóle się nie odzywał, tylko zmarszczył okropnie brwi, bo właśnie odkrył plamę po soku. w posoku. Zabrała więc foczkę i wyskoczyłam z auta. Przede mną był jakieś zarośla, a dalej drzewa. Przykusnąłam w wysokiej trawie, ale jakoś nie mogłam się zdecydować. Byłam pewna, że za drzewami siedzą wilki i mnie podglądają. A mrówki, które biegały po ziemi, zadzierały w górę głowy i na pewno zastanawiały się, co takiego zamierzam zrobić w tych krzakach. Na dodatek po niebie leciał samolot i wydawało mi się, że wszyscy gapią się na mnie przez te małe okrągłe okienka. Skoro tak, to mi się Siusiu i pojechaliśmy dalej. Szkoda tylko, że zostawiłam w trawie foczkę, bo potem tata musiał po nią wracać. Na początku, oczywiście, nie chciał, ale jak zrobiłam pokówkę i zadrżała mi broda, to zawrócił. Potem, już z foczką na kolanach, spytałam, a daleko jeszcze? Tosiu! jęknął tata i znowu potarł czoło sobie. A mama wyjęła z torby jajko niespodziankę i podała mi je, mówiąc. Wyjmij sobie ze środka zabaweczkę i pobaw się grzecznie przez chwilę. W czekoladowym jajeczku znalazłam części, z których można było złożyć traktorek. Właśnie miałam przyczepić mu koła, gdy ta tak gwałtownie zahamował i wszystko wypadło mi z rąk. Mój traktorek się rozsypał, pogubiły mi się kółka, życzałam, a łzy kapały mi na sweterek. Chcę nowy traktor! Rodziłam tak długo, aż w najbliższej stacji benzynowej tata kupił mi trzy jajka niespodzianki. W jednym było Skimos, w drugim Kosiarka, a w trzecim żyrafa. Niestety w żadnym nie było traktorka. Mama ich chciała słyszeć o kupnie następnych jajek, ale gdy po raz kolejny zapytałam, daleko jeszcze, tata zrobił się czerwony i powiedział: Tosiu, przestań mi wiercić dziurę w brzuchu. Co takiego? Ostatnia dziura, jaką zrobiłam, to była ta w niebieskim swetelku na łochciu, a z dziurami taty nie miałam nic wspólnego. Sama nie wiem kiedy łzy znowu popłynęły mi po brodzie. Byłam zła i zmęczona. Jechaliśmy już tysiąc, a nawet sto godzin, a czerwony tata z dziurką w brzuchu nie chciał mi powiedzieć, czy jeszcze daleko. Znudziło mi się przekazywanie języka dzieciom w innych autach, więc podciągnęłam dwa razy nosem żeby wszyscy wiedzieli, że jestem obrażona i zdrzemnałam się chwilę. Kiedy się obudziłam, byliśmy już na miejscu. Od razu wrócił mi dobry humor. Zwłaszcza, że gdy wygramoliłam się wreszcie z fotelika, znalazłam na podłodze kółka od traktorka. Nie wiem tylko, dlaczego tata marudził, że takie podróże nie są na jego nerwy. A co mu chodziło? Przecież tak fajnie się jechało, że też dorośli wiecznie muszą na coś narzekać. Pomyślałam i ze spędu zapytałam. Daleko jeszcze?